Hej, Wirgliusz, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wizards and Warriors. Przepraszam bardzo, że tak cicho mówię, ale dosłownie jest trzecia nad ranem mm, i dopiero co dostałem komentarz, w zasadzie tuż, tuż po tym jak dostałem ten komentarz zacząłem grać, aby sprawdzić, czy znajdzie on potwierdzenie. Okazało się, że można dostać się tutaj, sekundę ściszę tylko trochę, że można dostać się w to miejsce i to dosyć prosto. Otóż trzeba najpierw yy, wypić niebieską miksturę, która jak się okazuje sprawia, że wyżej skaczemy, a dopiero później wykonać ten skok. Niebieska, niebieską miksturę można łatwo zdobyć z tych yy, przeciw, przeciwników, którzy non-stop nadlatują w naszym, w naszym kierunku, więc wystarczy tylko ustawić się w odpowiednim miejscu, poczekać aż podleci do nas przeciwnik, zabić go i mieć nadzieję, że właśnie on będzie trzymał niebieską miksturę, która niezbędna jest do wykonania tego skoku. I widzicie, wykonałem skok, jestem tutaj i w skrzynce znajdują się diamenty. Również ta sama osoba powiedziała mi, że, że czerwony klucz, który właśnie zdobyłem, nie... Wow! Że niebieski klucz, tak, niebieski klucz daltonista, że czerwony klucz, który przed chwilą zdobyłem, niezbędny jest do otworzenia, do, do otworzenia, do otwarcia drzwi na następny poziom. Również zauważyłem, że im dłużej, im dłużej przytrzymamy przycisk ataku, tym dalej poleci nasz, yy, nasz sztylet. Zastanawiam się teraz, w jaki sposób używa się tej laski mocy. Czy po prostu wpływa ona na nasz atak, czy wyżej przez to skacze, czy coś się w ogóle dzieje? Hmm, zaraz sprawdzę, czy wyżej skacze. Hmm, coś mi się wydaje, że jednak nie. Wow! Super! Właśnie wciskam guzik Select. Za naciśnięciem guzika Select wysyłam... wysyłam te ogniste kule. Kurczę, naprawdę fajnie. Zdobywam całkiem potężny arsenał, patrzę. Teraz natomiast mam nadzieję dostać się do, na, na poprzedni ekran, ponieważ może mi się tylko wydawać, ale zdaje się, że zostawiłem tam jeszcze jedną czerwoną skrzynkę, którą naprawdę chętnie bym otworzył. O, pobawię się jeszcze tym trochę. Laska mocy.
W sumie nie, nie sądzę, żebym tak naprawdę często tego używał, ponieważ guzik Select nie znajduje się w specjalnie dostępnym miejscu. I po drugie mam, mam już mój sztylet do rzucania, który, który świetnie się sprawuje jako broń dystansowa. No ale dzięki, dzięki temu mogę używać zarówno sztyletu, jak i mojej laski mocy. Ponieważ, no cóż, jednak sztylet działa zupełnie jak bumerang, więc muszę czekać, aż do mnie powróci. Tutaj zapewne będzie znajdowało się tylko i wyłącznie kilka diamentów, dlatego za bardzo się tą skrzynką nie przejmuję, ale... O, co to jest? Róg! O nie no, co to ma być, do licha? Straciłem moją... Szlak by to jasny trafił. Straciłem... Niech to... O matko. Co ja mam z tym zrobić rogiem niby? Straciłem moją laskę! Dopiero co ją zdobyłem, a teraz straciłem moją laskę. I po co mi ten róg? Tam do licha. Nie wiem, nie dam rady wybrać go z menu. Nie mam zielonego pojęcia, jak się go używa. Na szczęście wydaje mi się, że rozumiem teraz, dlaczego te... Dlaczego te mm, skrzynki pozostają dalej, pozostają dalej na planszy zamknięte, nawet kiedy podniosłem ich zawartość. Otóż mogę teraz podnieść tą laskę z powrotem, jeśli tylko będę chciał. Tylko nie jestem pewien, czy chcę, ponieważ laska, jak sam widziałem, służy do... służy do ataku. Ale do czego służy róg? Nie mam zielonego pojęcia. Być może służy do przywołania tego rycerza. Chociaż ktoś mi powiedział, że to jest tylko i wyłącznie błąd w grze. Ale warto spróbować. Zaraz spojrzę, czy teraz będzie ten rycerz na ekranie, kiedy mam róg. Nie, więc idę go wymienić na moją laskę mocy. Ta gra naprawdę coraz bardziej przypomina mi Zeldę, tylko że w innym rzucie. Tak, izometrycznym. Pfu. Tylko że w innym rzucie. Yy, widzicie, zdobyłem taką samą tarczę jak Link. Yy, Mam możliwość rzutu sztyletem zupełnie jak Link. A teraz zdobyłem magiczną laskę, zupełnie jak Link. Niedługo.
Niedługo zdobędę jeszcze tratwę i pójdę walczyć z Ganonem. Okej. Naprawdę nie, nie wiem, czy dobrze robię, wymieniając moją, moją trąbkę na... moją trąbkę na ten, na tą laskę. Ale... czy ja wiem, tego przynajmniej mogę używać. W porządku, więc chodźmy do bossa. Jednak okazało... O! Kurczę, ten boss bardzo przypomina tego... O! Moja magiczna laska niweluje pociski tego przeciwnika. Kurczę, pokonał mnie jednak. Ten boss wcale nie będzie taki trudny. Wow. Muszę przyznać, że było naprawdę blisko. To była kolejna latająca głowa. Czy to idzie właśnie taki schemat? Latająca głowa coś innego, latająca głowa coś innego. No ale ten przeciwnik naprawdę, naprawdę nie był taki trudny. I ocaliłem kolejną księżniczkę z brodą. Hurra! Galadriel. Hmm, kurczę, ta jaskinia jest naprawdę duża. I fioletowa, ale kolejna jaskinia i kolejny raz dokładnie ta sama muzyka. Teraz jednak przyszedłem do niej wyposażony w moją laskę mocy i straciłem moje obuwie. No tak, teraz będę biegał boso, póki nie znajdę nowego. Ale mniejsza z tym. Dobrze, naprawdę cieszę się, że okazało się, że, że, że gra mi się nie popsuła. I no cóż, udało mi się wykonać ten skok. Naprawdę zadowolony jestem z tego. No i z mojej laski oczywiście. Czekaj, czekajcie, jeszcze chwilę się nią pobawię. O, świetnie, kolejna jaskinia wypełniona po brzegi latającymi przeciwnikami. Tego właśnie chciałem. Ajajaj. Ale teraz mogę strzelać. O, świetnie. Jak jeszcze stęskniłem za tymi stalaktytami. Stalagnitami, przepraszam bardzo, stagnitami. Tak, więc Wirgliusz żegnam was wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Wizards and Warriors. Zbliżamy się do końca, moi drodzy, zbliżamy się do końca.